Czy te ślepia mogą kłamać? Chyba nie. Moi drodzy, na koniec roku chciałem Wam przedstawić dwie bitwy na smoku. E, witam serdecznie na kanale. E, moi drodzy, e, miał być odcinek taki o tym, co będzie w przyszłym roku, ale sobie to przełożymy z tego względu, że e, zaczniemy po prostu z nowym rokiem. A w tym odcinku chciałem Wam przedstawić pojazd, który jest pojazdem nietuzinkowym, e, jednym z lepszych czołgów premium na dziesiątym poziomie, jak nie najlepszym. Tutaj e, o walkę będzie, o tron w zasadzie będzie walczył e, z, po prostu e, z innym pojazdem. E, z Chieftainem oczywiście, tym a la premium, ale powiem Wam, że nie było jeszcze odcinka osobnego na moim kanale poświęconemu temu właśnie pojazdowi, a zasługuje on na to jak najbardziej. Dlatego, że po prostu jest niesamowitym wymiataczem. W tym odcinku właśnie chcę Wam pokazać pojazd, pokazać Wam wyposażenie i perki oraz zaprezentuję Wam dwie bitwy. Jedna w Plutonie, a druga bitwa solo na tym właśnie jakże zacnym pojeździe. Ym, powiem Wam, że <laughs> ten pojazd po prostu za każdym razem mnie zaskakuje, jak tylko do niego wsiadam. A że mam dużo pojazdów, to rzadko, że tak powiem, wsiadam do, do niego. Zapraszam oczywiście na Twitcha. Przypominam, że zaczynamy już po nowym roku. MarciniR siedemdziesiąt dwa, także proszę mnie dodać do obserwowanych, bo będzie się tam też trochę działo. Dobrze. Dlaczego akurat ten pojazd? A dlatego, że jest właśnie e, koniec roku tak naprawdę i chciałem z takim mocnym przytupem po prostu zakończyć ten rok i pokazać Wam, e, jak też Smoczycho potrafi się bawić na polach bitwy, a po prostu e, rogal się sam robi w niektórych momentach na buzi. E, tym, którzy nie zasubskrybowali mojego kanału, bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji i e, zostańcie tutaj ze mną i będziecie wtedy na bieżąco. Moi drodzy, o pojeździe tak szybciutko. Otóż był to prototyp czołgu Obiekt sto jedenaście, który po prostu posiadał grubszy przedni pancerz i mocniejsze działo. A, a tak z historii to Qilin to jedna z czterech szlachet, to jeden z czterech szlachetnych duchów. E, Oprócz niego też jest Feniks, żółw i smok. To tak trochę z mitologii, trochę z, po prostu ze starych ksiąg chińskich. I właśnie Smoczycho zawitało do nas do gry już jakiś czas temu i naprawdę od razu weszło z przytupem i zostało, że tak powiem, W ścisłej, w ścisłej czołówce czołgów premium, oczywiście poziomu dziesiątego. Jak widzicie, no, z widokiem tutaj nie będziemy dyskutować, ale słuchajcie, gdzieś to, ponieważ jest to pojazd chiński, nie jest to tak, że tak powiem, rażące jak w przypadku, w przypadku czołga, czołgu McDonald's, czyli po prostu T pięćdziesiąt dziewięć. Dobrze, konkurencja pojazdu. Jak już mówiłem, konkurencja jest bardzo, bardzo duża, bo jest tych pojazdów aż dwadzieścia siedem, jak widzicie. E, tu są też pojazdy podwójne, właśnie jak Valor i, i T dziewięćdziesiąt pięć, właśnie ta wersja y, Chieftain, ale, ale generalnie jest ich bardzo, bardzo dużo. I powiem Wam, że są różne pojazdy, sami wiecie, że są zróżnicowane, są i mocne działa, i mocne pancerze, mega mocne pancerze, bardzo szybkie czołgi, bardzo wolne. A my sobie tutaj wyłuskamy same czołgi a la premium. Dlatego ala, że mają niestety, ale tylko pięć procent bonusu i to wszystko do expa. Więc tak, Valor, z tym właśnie oto pojazdem ten nasz tutaj Qilin rywalizuje o palmę pierwszeństwa. Tu jest wersja po prostu już bez tego camo. Mamy V-kę niemiecką, też z potężnym działem pojazd. Oczywiście mamy Andrew the Giant, który mogliśmy zdobyć. Obiekt dwieście sześćdziesiąt, radziecki pojazd, też całkiem przyjemny w graniu, dawno nim nie grałem. Obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć Early, czyli Ebola tak zwana. I oczywiście nasz bohater, czyli W Z sto jedenaście Qilin. Ten czołg właśnie dzisiaj Wam tutaj mam zamiar przedstawić. Dobrze, omówienie pojazdu. sto trzydzieści milimetrów działo. Szybkostrzelność mi udało się uzyskać pięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy celności zero trzydzieści pięć i uszkodzenia średnie to jest pięćset sześćdziesiąt na strzał, także całkiem, całkiem nieźle. Zobaczcie na pancerz, trzysta milimetrów tu w obrębie działa, niesamowita wartość, dwieście siedemdziesiąt tu przy samym jarzmie, dwieście sześćdziesiąt, dwieście trzydzieści i tak dalej, i tak dalej. Ta wieża jest obła, jak widzicie. Tu sam garnek nawet ma dwieście dziesięć, ale nie jest aż, aż tak mega wystający, żebyśmy się mogli szczelić za każdym razem. Wieża jest obła, w związku z tym naprawdę sporo, sporo będzie potrafił odbić. Płyta dolna sto, sto, sto sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam, że jest to bardzo, bardzo, że tak powiem, czołg, którym jak dobrze się ustawimy, też bardzo trudno go trafić, że tak powiem. Natomiast cała kwintesencja tutaj gry tym pojazdem to jest właśnie działo. Działo jest po prostu niesamowite. I tak każe, że aż się po prostu rogal sam robi przy bardzo szybkim przeładunku. Co do przeładunku, zaraz do tego dojdziemy. Tu Wam też podam dwa rodzaje danych. Jedne dane to będą dane fabryczne, a drugie dane to po takim setupie, który po prostu ja zrobiłem. Też Wam podam, jak to u mnie wyszło. Tak jak widzicie, tutaj ma tylko te pięć procent więcej do punktów doświadczenia, a szkoda, bo mogliby te pojazdy zrobić z jakimś dodatkowym bonusem. siedemset pięćdziesiąt koni ma silnik, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę do przodu i piętnaście zaledwie do tyłu, dlatego że smoki nie uciekają. trzydzieści sześć stopni obrót wieży, tu mamy działko, o którym już wspominałem.
I tutaj mamy tak, czterysta osiemdziesiąt dziewięć metrów zasięg spota, trzydzieści jeden stopni to jest obrót, yy, wieży oraz wytrzymałość dwa tysiące dwieście. siedemset osiemdziesiąt dwa metry zasięg radia, bardzo duży, trzy rodzaje pocisków. dwieście pięćdziesiąt na podstawie mamy na tych pociskach i trzysta czterdzieści na drugich na tych hitach, e, bez względu na odległość, oraz burzaczki sześćdziesiąt pięć i zabieramy sześćset sześćdziesiąt. W przypadku pierwszych i drugich pocisków, to jak mówiłem, zabieramy pięćset sześćdziesiąt. Tak sobie siedzą tutaj, e, załoganci, chyba dwóch stoi, a dwóch siedzi, <laughs> z tego co widzę. E, tak właśnie wygląda wnętrze pojazdu. Dobrze, jeśli chodzi o wyposażenie pojazdu, na co ja tutaj postawiłem? E, oczywiście na optykę, na zaawansowany podajnik i na stabilizator działa. No i standardowo rozszerzone informacje o celu. Do tego duży zestaw naprawczy, duża apteczka oraz racje bojowe. I trzy rodzaje pocisków. Pierwszych nie wożę, jak widzicie, mam, dlatego że dla mnie jest to taki po prostu fun tank. Mam trzydzieści siedem, e, tych, e, pocisków hit oraz trzy odłamkowo burzące na dobijanie, e, jakichś niedopałków. Razem pocisków mamy czterdzieści do dyspozycji. Dobrze, jeśli chodzi o szczegółowe informacje o celu, słuchajcie, więc tak, fabryczne dane mówią nam, y, takie rzeczy. Mamy dwadzieścia trzy stopnie podnoszenie działa, siedem stopni opuszczanie, przeładunek dwanaście i dziewięć dziesiątych sekundy, a mi udało się uzyskać dziesięć i dwie dziesiąte sekundy przeładunku. Y, fabrycznie jest to cztery sześćdziesiąt pięć strzała na minutę, ja mam pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli można powiedzieć sześć. Celność zero trzydzieści dziewięć fabryczna, ja mam zero trzydzieści pięć. E, czas skupiania dwie i pół sekundy, ja mam dwa cztery. Także jak widzicie, naprawdę jest całkiem ok. Prędkości pocisków nie zachwycają, bo jest to dziewięćset trzydzieści metrów na sekundę. E, jeśli chodzi o perki załoganta, oczywiście urodzony przywódca, szybkie ładowanie oraz szósty zmysł, czyli trzy standardowe, rozeznanie w sytuacji, pewną rękę do celności, strzał z biodra również do celności, walkę podjazdową też do celności. Oszczędzanie zasobów, żeby nam szybciej ładował oraz złotą rączkę. Do naprawy gąsienic. Także taki tutaj mam setup, yy, i tak sobie na nim wożę. I w tym momencie zapraszam Was na pierwszą z dwóch bitew, które tutaj dla Was dzisiaj przygotowałem.
Bitwa na mapie Redshire, Droga Smoka. Taki tytuł. Oczywiście jak ktoś jest za pan brat z filmami z Bruce'em Lee, to dobrze ten tytuł skojarzył z filmem. Tutaj gram w Plutonie z Gregorem, serdecznie pozdrawiam. I postanowiliśmy po prostu wziąć smoki na przejażdżkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, nie odpowiem wam jednoznacznie na zadane pytanie w ten sposób, który czołg premium jest najlepszy na danym poziomie. Nie ma czegoś takiego. Z tego względu, że to, że nie wiem, ja zrobię dobry wynik na tym czołgu i dobrze się w nim czuję, nie znaczy, że ktoś inny będzie dokładnie miał takie same odczucia grając tym pojazdem. To zależy od naszego stylu gry, od tego po prostu, czy wolimy grać na dystans, czy w pierwszej linii i tak dalej, i tak dalej. Także nie jest to powiedziane. Jeżeli mógłbym powiedzieć za siebie, które są moje najlepsze czołgi premium na dziesiątym poziomie, to bez wątpienia to jest jeden z nich, jeśli chodzi o właśnie dziesiątkę premium, a o ciężar to już na pewno jest na miejscu pierwszym. Tu można polemizować właśnie, czy Valor jest lepszy, czy Smok. Valor jest o tyle trudnym przeciwnikiem, że naprawdę <laughs> jego uszkodzić, jeżeli ma schowany po prostu podwozie, jeżeli ma schowane, to naprawdę jest bardzo, bardzo ciężka sztuka. Ale powiem wam, że Qilin wcale daleko od niego nie odstaje, dlatego że w tą wieżę wstrzelić się z dystansu też będzie problem. Zresztą zobaczycie tutaj w bitwach, jak będzie ładnie dingał w obydwu bitwach, także też ten czołg potrafi masę, masę, że tak powiem, odbić. Tutaj właśnie, jak mówiłem, gram z Gregorem, a widzę, że Gregor pojechał na tamtą flankę, więc tak na razie tutaj pomogę chłopakom ten przepychacz przepychać za moment. Tylko postaram się tutaj podjeżdżających tam pod Gregora trochę obić, a następnie pewnie będę musiał pomóc Gregorowi, bo na tym polega granie w Plutonie. Ale na razie zobaczymy, co się dzieje, która flanka pierwsza padnie, tam będzie potrzebna pomoc, także tu się zjawi Gregor lub ja pojadę do Gregora. E, więc tak, e, jeszcze co do samego pojazdu. Jak wiecie, jest masę, masę pojazdów e, i drzewkowych, dziesiątek, mówię o ciężarach, i e, pojazdów premium, a powiem wam, że jak tylko ten tutaj e, rozrabiaka zawitał <laughs> do gry, no właśnie, takie bułki są niesamowite, to po prostu od razu, że tak powiem, rozepchał towarzystwo i zajął po prostu miejsce należne mu w ścisłej, ścisłej czołówce czołgów premium. Dobrze, tu postaramy się w podwozie, no bo, no i chyba, nie wiem, czy weszło, raczej tak.
Ponieważ ten pojazd posiada wiele, wiele zalet. Jego taką największą zaletą, jedną z zalet, a może i największą, to jest właśnie działo. Słuchajcie, przeładunek na tym pojeździe, te dziesięć sekund, na które ja uzyskałem przy Alfie pięćset sześćdziesiąt, to jest po prostu miód i maliny. No i przy tym fajnie świeci, bo z tym setupem, który ja mam, mi udało się uzyskać zasięg widzenia czterysta osiemdziesiąt dziewięć metrów. Także jest to niesamowicie. Fabryczna ta wyjściowa to jest czterysta równe metrów. Także trochę poprawiłem o te osiemdziesiąt dziewięć metrów i jest to niesamowite. Tak jak widzicie teraz na przykład, jak wyspotowałem tą jaczkę, która gdzieś tam na dystans gra, po prostu będę odcinał kupony. Ktokolwiek strzeli w jaczkę, ja będę za to dostawał asysty. Zresztą jak widzicie, dlatego, że właśnie postawiłem na spota. Niesamowita frajda. Zobaczcie, E trzy, wieża, oczywiście pocisk premium jak najbardziej, ale bez problemu gdzieś tam pierwszy dźgnąłem, bo się ruszyło, natomiast drugi bez problemu wszedł. Dobrze, zostawię tutaj tą flankę, dlatego że tam na tej drugiej już Gregor sygnalizuje mi, że ta, tamta flanka padnie, więc tutaj tych trzech muszkieterów, którzy tutaj grają z tyłu, mogliby się ruszyć do przodu i skończyć te pojazdy, a ja podjadę tam pomóc Gregorowi, dlatego że tak naprawdę nie ma art. My jesteśmy na tyle mobilni, bo te pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na tym pojeździe, który jest ciężkim pojazdem, to jest bardzo, bardzo dobra wartość i jest to odczuwalne podczas gry, kiedy będziemy mogli się po prostu w miarę szybko y, przemieścić. Także podjadę tam. Tutaj na tej flance, co byłem, trwa walka, że tak powiem, taka, że wszyscy się okopali i po prostu pięknie. Te bułki są niesamowite. Mogę oberwać przy przejeździe, ale trudno, podejmę ryzyko. No i właśnie dostałem gdzieś do jakiegoś snajpera, ale powinno się na tym skończyć i przejadę dalej. Także tutaj ta alfa robi swoje, dlatego że słuchajcie, jest tak naprawdę, no nie minęło dużo bi- czasu bitwy, a tak naprawdę mamy tutaj już bardzo, bardzo fajne uszkodzenia zrobione, a to jeszcze nie jest koniec przecież. Dobrze, tu postaramy się pozbyć tych zawadiaków. Także moi drodzy, jeszcze tak na moment, zanim przejdziemy do kolejnej bitwy, taki odcinek właśnie chcę zrobić zaraz po nowym roku, ten, który wam obiecywałem, czyli o, porozmawiamy sobie o tym, co też będzie w przyszłym roku na kanale i jak to po prostu będzie tutaj wszystko funkcjonowało. I pięknie, podpałeczka.
Także zapraszam serdecznie, oczywiście poinformuję Was o nowościach na kanale, o tym, co na stałe wejdzie, o, o tym po prostu też wziąłem pod uwagę Wasze sugestie. Kiedyś Was prosiłem, żebyście mi napisali w materiale pod filmem, co byście chcieli widzieć na kanale, więc yy, przychylając się tutaj do Waszych yy, próśb i opinii, yy, też część rzeczy wprowadziłem i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, dlatego że, tak jak mówiłem, dla mnie jest to hobby, a jeżeli mam komuś pomóc yy, w taki właśnie sposób, żeby zaprezentować jakiś pojazd, czy jakieś zestawienia, czy na zasadzie versus yy, pojazd versus pojazd i tak dalej, bardzo chętnie to zrobię. Dobrze, tutaj mamy jeszcze Flankowicza, zaraz go tutaj ładnie go ktoś zatrzymał na gąskach. No i pięknie, słuchajcie, niesamowita jest ta alfa. No i tutaj dostałem w tym momencie od E trójki, którą wcześniej skubnąłem i zostawiłem. To już nieraz tak się zdarzało w grze, że ogryzek, którego zostawiliśmy gdzieś później, e, zemścił się na nas. No i to na potwierdzenie moich słów właśnie dostałem soczystą bułkę od E trójki, ale nic, jest koniec bitwy. Dobrze, że miałem tyle hapsa zaoszczędzonego, więc przyjąłem ten strzał, ale dalej działo jest groźne, bo jest w grze. Dobrze, spróbuję tą E trójkę skończyć. Tu sobie już skupimy do końca, żeby nie było niedomówień. Tak jest, do garażu. I została, e, został bodajże obiekt. Ten, co tam na górce próbował, e, próbowałem go ustrzelić. siedemset pięć, a chyba tak. No Gregor niestety poległ, zanim tam dojechałem, w zasadzie dojechałem, ale skończył go jeden z pojazdów drużyny przeciwnej. No ale tak po prostu czasami bywa. Dobrze, no widzę tutaj, ja muszę ostrożnie, ponieważ jestem na burzaczka od tego obiekta. On natomiast ma jeszcze dziewięćset punktów H P do zabrania. Mam nadzieję, jeszcze jakaś część będzie moja z tego. Dobra, chyba sobie podjadę trochę bliżej, bo przez ten murek nie wiem, raczej to nie przejdzie. Pięknie. I kolejny strzał w obiekta. Muszę się wycofać. Już trochę szanse wyrównaliśmy, ponieważ mu zostało czterysta ileś punktów wytrzymałości. O, i ktoś go też teraz ustrzelił. Czyli obydwoje mamy podobny zapas punktów H P. On ma sto trzynaście. Dobra, kto pierwszy, ten lepszy. No, nie zdążyłem. Dobrze, taki, taka to była bitwa. To jest koniec bitwy. Bitwa oczywiście nie trwała pełny, że tak powiem, wymiar czasowy, czyli te piętnaście minut. I naprawdę to tylko pokazuje, jaki ten pojazd ma duży potencjał, jeśli chodzi o ogień. Co myśmy tutaj zrobili? Kończymy na miejscu drugim. Mamy dwa kile, sześć i pół tysiąca mamy uszkodzeń. Do tego osiemset trzydzieści dziewięć asyst, co razem nam daje siedem tysięcy trzysta łącznego. Także bardzo, <laughs> bardzo zacny pojazd i to działo naprawdę niemiłosiernie karze, ponieważ te pięćset sześćdziesiąt to jest wartość średnia. Owszem, może czasami nam wylosować pięćset, ale czasami też równie dobrze sześćset z przecinkiem, <laughs> także jest zabawa. I kolejna bitwa, wejście smoka, mapa Heilbronn. Tutaj gram sam i e, jak widzicie nie ma arty i bardzo dobrze. Zresztą w poprzedniej bitwie też nie było arty. No arty akurat potrafią każdą rozgrywkę zepsuć, nie muszę wam tego wszystkiego tłumaczyć. I tutaj postanowiłem smokiem po prostu zagrać na środku. Nie będę jechał do miasta, dlatego że miasto to jest po prostu korytarz. Wjeżdżamy i się strzelamy. Widzę, że są dwa też dwa kiliny u przeciwnika, więc co prawda nie grają w Plutonie, więc zobaczę, co tutaj ze środka da się zrobić. Gramy dziesiątki, dziewiątki, nawet chyba jakaś ósemka była. Całe szczęście nie ma dużo niszczycieli czołgów, więc tak naprawdę na tej półce snajperskiej być może jeden się ustawi, a drugi gdzieś w inną stronę, więc nie jest to źle. Czasami jak nam losuje dużo e, niszczycieli czołgów, na przykład cztery pięć na stronę, to e, podjeżdżanie tam pod tą półkę snajperską jest bardzo ryzykowne, dlatego że to może się skończyć tylko w jeden sposób. E, niszczałka z dobrym kamo po prostu na, naprawdę potrafi nas skutecznie obedrzeć z punktów H P, a nie o to w tym wszystkim chodzi. Na początek sobie tutaj podjadę na to miejsce tutaj pod ten kamień. Zobaczymy, co tam te medy, które wrywały do przodu, wyspotują. No już coś wyspotował i nawet oberwał. Dobrze, postaram się tutaj pomóc. Dobra, o i jak widzicie strzały lecą, także na bank ktoś tam stoi, jeszcze nie został wykryty. Także tym z Was, którzy jeszcze nie posiadają tego pojazdu, a posiadają znaczną część wolnego expa, naprawdę polecam, bo jest to niesamowity pojazd, który granie nim naprawdę robi rogala na buzi. Dobrze, tu te strzały, tak jak mówiłem, będzie różnie losować. Teraz widzicie, pierwszy strzał dałem czterysta dziewięćdziesiąt dwa zaledwie, a alfa jest pięćset sześćdziesiąt. Ale mówię, są te strzały, które naprawdę, no i tu już dużo, dużo więcej polosowało. Także mega, mega potencjał ma ten pojazd. No poczekam tutaj, aż wyjadą na te nasze medy, żeby kogoś ustrzelić. Pierwszy chętny. Tak jest.
A i w sumie dobrze, że do miasta nie pojechałem, bo jak widzicie w mieście nie za wiele się dzieje. Dobra, podjedziemy sobie do przodu. Już jednego Qilina żeśmy trochę oskubali z punktów H P. Także drugi gdzieś też powinien być tutaj w pobliżu. Dobra, spróbujemy to zraszować. O, jeszcze Leopard. No, na tak miękki pojazd jak Leopard to jest po prostu, e, coś pięknego. No i chyba nie ma Leoparda. Dobra, skończymy tutaj ten pojazd. Postaramy się jak najszybciej pomóc tutaj drużynie. Dobrze, i został ostatni niedobitek, właśnie Qilin. No, wyjedź za tego kamola. Już nie wyjedzie. Dobra. Teraz trzeba... O, jest ktoś na moment się pokazał na tej półce, ale zdążył zniknąć. Także spokojnie sobie tutaj to rozegramy. Jednak ten... O, jest. czterysta osiemdziesiąt dziewięć metrów zasięg spota naprawdę robi robotę. Z tego względu, że zobaczcie, tak daleko mam do półki, a bez problemu tutaj widzę ten pojazd. Dobra, podjedziemy do przodu. Nie ma chętnych śmiałków na świecenie. Ja jeszcze mam komplet punktów H P, także będziemy mogli trochę sobie, że tak powiem, oddać. Poszło na gąski i dobrze. I drugi raz. Także jak widzicie, naprawdę, naprawdę ten pojazd potrafi dużo, dużo znieść. Dobrze, jak tu zamkniemy tą górkę, to tak naprawdę będziemy w domu. Widzę, że tam drużyna przeciwna, chyba ten Pluton, co tam był, właśnie kapa nam atakuje, także trzeba będzie się tutaj sprężyć z tą górką i wrócić, odbić naszego kapa w razie czego. No, tutaj nie wyszło, ale przeciwnikowi też nie wyszło. Dobrze, chyba trzeba będzie podjechać nieco bliżej. No i oberwałem właśnie gdzieś z tyłu o tych, którzy już tam naszego kapa przejmują. Dobra, tutaj chyba E siedem piątka było, ale dobrze pamiętam. No i jest. Dobrze, spróbujemy tą E siedem piątkę jeszcze, jeszcze raz trafić. Ładnie pokazuje podwozie. Pięknie. I kolejny strzał już powinna trafić do garażu. Wtedy na, będziemy mogli podjechać po prostu dalej. Nasz kap tam się dzielnie broni, także na razie nie ma ciśnienia. No, chciałbym tą, e, tą E siedem piątkę skończyć, bo um, nie chciałbym jechać i dostać w bok od niej. Tak jest, do garażu, pięknie. No i tutaj została formalność, czyli niedobitek yy, W T Alfa.
Pięknie, ktoś go skończył. I obiekt dziewięćset siedem, pięknie. No, kończyć go panowie, pięknie. Dobra, skończeni. Także spokojnie teraz możemy się wrócić w kierunku na naszego kapa i, e, i spróbować tam jeszcze sobie e, trochę H P ukraść od tych pojazdów, które zostały. No jak widzicie, bitwa trwa, e, zostało jeszcze dziewięć i pół minuty, także trwa e, cztery i pół minuty. E, także powiem wam, zobaczcie, na cztery i pół minuty bitwy już są zacne uszkodzenia. Także mówię, ten pojazd naprawdę posiada mega, mega... O, jest wutek. Mega potencjał posiada. Dobra, trochę uciekniemy wódkowi. Nie zajeżdżaj mi przypadkiem, drogi kolego. Bardzo ładnie. I wutek do garażu. Dobrze, kolejny. I zostały trzy pojazdy. Pluton. Tu ten jest na strzał. W jakiej kondycji są tamci? Też na strzał. Także już same niedobitki zostały. No i dobrze, bitwa nie będzie długa. I tak właśnie wygląda. Także moi drodzy, naprawdę polecam ten pojazd. Jeżeli ktoś się zastanawia, jest to jeden z lepszych, jak nie najlepszy ciężar na właśnie dziesiątym poziomie a la premium. I końcóweczka bitwy. Zdążę go ustrzelić? No, gdzieś ten strzał poszedł obok, niestety. Dobrze, moi drodzy, teraz przejdziemy do wyników bitwy. Słuchajcie, jeszcze tak na sam koniec, zanim tutaj wszystko zobaczymy, chciałem wam życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego w tym nowym, nadchodzącym roku. Mam nadzieję, nie będzie taki zwariowany jak ten, w którym żyliśmy, jak, w którym żyjemy, <laughs> bo jeszcze jest ten rok. A mam tu na myśli i kowida, i inne rzeczy, także powrotu do normalności, dużo zdrówka i wszystkiego, co najlepsze ode mnie. A podsumowanie wyników jest takie, że zrobiliśmy tutaj sześć tysięcy dwieście uszkodzeń, tysiąc sto asyst, razem nam daje przeszło siedem tysięcy trzysta. Dzięki śliczne i do następnego razu w nowym roku. Hej!